A, dwa, sześćdziesiąt dziewięć.
To nadal nie ten.
To nie ten. Potem.
Wait, wait.
Schował tego smoka.
He's in the it's in the side. Yeah, boy.
Jak zobaczyłeś, że wyciągnął nóż, to było trochę spokojniej.
Well played.
<chuckles> Bo nadal spamowałeś, amunicja by ci się skończyła i byłby kurwa przypał.
Ja bym wyciągnął nóż albo ten
<chuckles> Ale nice.
Kamil.
granat.
Mi da gdzieś T T chyba. Chyba, że znowu dźwięk mapy.
Co to? Co to? Od mida dwóch.
Miał...
Smoke'a masz jakby co?
Nice.
Wyjdę do konekta.
No jest ostatni pół H P chyba. I będzie od mida, mi się wydaje. Nie, od B.
E, od, B, od pleców, od...
Kurwa, co jest?
Free Fire.
Świeże.
Nice.
Jaki timing okropny!
Ooh, Nanimo, go go.
Nejdy poszły na longa.
Jest tu.
Dół dwóch. Dół dwóch, jeden office.
No, pomożesz mi?
Jeden skrzydło. Nie.
Ale banie dostałem!
Po co?
Ja też.
Ja pierdolę, zdechniesz?
<laughs>
Gdzieś już tu idzie, kurwa. Jeden siedział tu, może kampi.
A W P była konstrukcja, dół dwóch. No właśnie.
No właśnie. On miał pięćdziesiąt, on pięćdziesiąt dwa do mnie dostał. Też był chyba.
Dam ci boosta, Kamil, jak chcesz, tylko niech się smoke skończy, bo nic nie widzę tutaj.
No.
Konstrukcję widziałem. Stał office.
A W P ostatni. Jak sobie wejdziesz na schodki, to... Dobra, nie czekaj.
Wyszedł mi office'em.
On mi, on mi też tak kurwa wyszedł, chłop.
Jest tam. Strzeliłem w generator.
O!
Nie wiem.
Proszę cię.
Nie!
<laughs>
<laughs>
Aż to zapiszę.
A.
O!
Trzecia bania.
O!
Czwarta bania.
Aż to zapiszę. Było mnie, kurwa, no!